Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku z cyklu o asertywności. Porozmawiamy o tym dzisiaj, czy naruszasz czyjeś granice. Będziesz mógł posłuchać i sprawdzić, czy te tematy dotyczą Ciebie, czy wchodzisz czasami na czyjeś terytorium i w jaki sposób to robisz. Oglądaj koniecznie, żeby zobaczyć, czy potrafisz być asertywny, czy też niestety używasz agresji bądź biernej agresji w stosunku do innych ludzi, naruszając to, co dla nich jest ważne. Oglądaj koniecznie dalej. Ja nazywam się Barbara Lech, jestem coachem, jestem trenerem. Specjalizuję się w temacie pewności siebie, a pewność siebie jest bardzo mocno powiązana z poczuciem asertywności. Bo jak nie jesteśmy asertywni, to nie potrafimy zadbać o swoje granice, o swoje terytorium i o to, co dla nas ważne. W związku z tym tracimy tę pewność siebie. Prywatnie jestem mamą dwójki nastolatków, z zamiłowania entuzjastką swojej pracy. Jestem autorką książek, jestem autorką kursów online i programów coachingowych. Cały miesiąc jest poświęcony teraz tematowi asertywności. Jeżeli nie oglądałeś wcześniejszych filmów, zobacz koniecznie na tej playliście, co jeszcze w tym temacie było pokazane. Jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, to zapraszam Cię na wyzwanie, które się będzie odbywało od 3 do 7 sierpnia 2020 roku na Facebooku. Link do zapisu znajdziesz na dole, jak i u góry. No to co z tymi granicami? Czy naruszasz czyjeś granice? Bardzo często w ogóle nie jesteśmy tego świadomi. Nieświadomi, bo mamy dobrą intencję. Chcemy komuś zrobić dobrze, czyli poradzić, doradzić. Wychodzimy z roli eksperta, my wiemy lepiej, no i niestety często to narusza przestrzeń innych ludzi. I oni są tego często nieświadomi i my też, natomiast jest jakiś dysonans, jest jakiś dyskomfort i coś się potem przestaje układać. Dzisiaj podam Ci tylko kilka przykładów na to naruszanie granic, a Ty zbadaj, czy przypadkiem tego zupełnie z poziomu nieświadomego nie robisz, a może znasz kogoś, kto w taki sposób odnosi się do Ciebie. Jeżeli tak, no to narusza po prostu Twoje granice. Przerywanie wypowiedzi innych osób to jeden ze sposobów naruszania granic. Krótko mówiąc, zamiast słuchać i być obecnym w relacji, podążać za tym, co nasz rozmówca mówi, my już kombinujemy, co mu powiemy, co mu doradzimy, co mamy mu do przekazania. Wychodzimy z założenia, że wiemy lepiej. Nie jesteśmy uważni na jego przekaz, tylko cały czas sobie kombinujemy i w momencie, kiedy jest okazja, albo nawet wchodząc komuś w słowo, zaczynamy wygłaszać swoje kwestie. Druga strona często jest zakłopotana, zagubiona, nie wie, co powiedzieć, a jeśli też ma taką tendencję, to powstaje rodzaj bójki słownej, gdzie jeden przez drugiego się przekrzykuje ze swoimi metodami, sposobami i z tym, że uważa siebie za lepszego eksperta niż druga strona.
Masz tak? Słuchasz, jesteś uważny, zaciekawiony tym, co mówi twój rozmówca, czy od razu kombinujesz, co takiego możesz mu tutaj powiedzieć, żeby pokazać, jakim jesteś w tym temacie ekspertem, że też wiesz, o czym on mówi, albo że wiesz więcej niż on. To nie jest asertywność. Tutaj mamy wchodzenie w cudze granice. Dalej, decydowanie za inne osoby. No, tutaj jest taki model, w którym dajemy sobie prawo radzić innym ludziom. Po prostu mówimy im, co wiemy, co czujemy. Krótko mówiąc, ustawiamy się. Jeżeli oglądałeś mój film o analizie transakcyjnej, to wiesz, o czym będę mówiła. Kiedy komunikujemy z pozycji dorosły-dorosły, to jest to komunikacja ja jestem ok i ty jesteś ok. Czyli ty masz prawo do wypowiadania swojego zdania, swoich potrzeb, oczekiwań i ja też mam prawo się zgodzić, nie zgodzić, mogę z tobą dyskutować, ale oboje zostajemy tutaj. Kiedy wchodzisz nieproszony w rolę doradcy i zaczynasz komuś mówić, co powinien był zrobić, albo że źle zrobił, albo że to był bardzo zły pomysł, albo że powinien to zrobić zupełnie inaczej, to po pierwsze komunikujesz ze swojej perspektywy, ze swoich doświadczeń, a po drugie robisz komunikat skośny i wychodzisz z założenia, że ty jesteś ok i wiesz lepiej, a ta osoba nie jest ok, czyli wchodzisz w rolę rodzica i traktujesz swojego rozmówcę jak dziecko. Czyli wchodzisz w jego granice, uznajesz siebie jako mądrzejszą osobę z większym doświadczeniem i zaczynasz tej osobie narzucać swoje pomysły na jej życie. Czy to jest w porządku? A lubisz, jak ktoś tak robi tobie? A może znasz kogoś takiego? Daj znać w komentarzu. Kto nie słucha, nie słyszy, tylko od razu jakby ma rozwiązanie, ma pomysł, od razu wie, co trzeba było zrobić, od razu ci powie, czy to był dobry pomysł i w ogóle jest nieuważny na to, co ty przekazujesz, tylko wrzuca ci swoje 3 nieproszone grosze. Jak się wtedy czujesz? No właśnie. Zazwyczaj nie jest to w porządku. I podobny schemat, czyli ja jestem ok, ty jesteś nie ok, będzie funkcjonował, kiedy narzucamy komuś swoją wolę, wydajemy rozkazy. Czyli znowu przejmujemy rolę tego rodzica, często krytycznego, tego rodzica decyzyjnego, który traktuje inne osoby jako osoby, które muszą wypełnić jego wolę. Czyli ja wiem lepiej, ja ci powiem, tak będzie lepiej, ja się lepiej na tym znam. I tutaj bardzo często powstaje takie poczucie z tej drugiej strony, że unikamy takich osób, tak? Że nie chcemy się z nimi kontaktować, komunikować. Jeżeli coś ci się takiego przydarzyło, to zbadaj, bo może regularnie, kompletnie nieświadomie naruszasz granice innych osób. Zaglądam tutaj, jakie jeszcze są sposoby naruszania do mojej ściągi.
Więc co by Wam tutaj dzisiaj wrzucić? Myślę, że manipulacja będzie i naruszanie bliskości granicy fizycznej też będzie kluczowe tutaj. Czyli uwaga, każdy z nas ma taką granicę fizyczną, której nie należy przekraczać. Granica intymności. W zależności od stopnia zażyłości z drugą osobą to są 2 metry bądź metr na przykład, czy jeszcze bliżej, jeżeli to jest intymna relacja. Natomiast zauważ, że jeżeli druga strona przy rozmowie, kiedy ty się do niej ciągle przysuwasz, albo ktoś może tak reaguje, tak, i się ciągle do ciebie przysuwa, jeżeli druga strona się odsuwa, to jest to dla ciebie jasny przekaz i informacja, że naruszasz granicę tej odległości intymnej danej osoby. Mam nadzieję, że to zauważysz, bo to jest ogromnym dyskomfortem i z natury unikamy później rozmów z taką osobą, bo ona wręcz wchodzi, tak, w naszą strefę, w strefę bezpieczeństwa, w strefę intymną i powoduje duży dyskomfort. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji jako ten odbiorca, ten, którego granica jest naruszana, możesz zrobić kilka rzeczy. Po pierwsze, możesz zrobić krok do tyłu, czyli cofnąć się, ale uwaga, spotkałam już takich zawodników, na których to absolutnie nie działa. Ty robisz krok do tyłu, ta osoba robi krok do przodu i znowu znajduje się tuż przy twojej twarzy i ty się czujesz w dużym dyskomforcie. Możesz w ogóle zmienić układ, tak? Czyli stanąć bokiem, zrobić parę kroków, przejść w jakieś inne miejsce, ustawić swoje ciało w innej pozycji, tak żeby nie dochodziło do konfrontacji. I znowu może być taki zawodnik, który i tak obejdzie cię naokoło i z powrotem wyląduje tuż nos przy twoim nosie. Jedną z kolejnych technik jest to, że wystawiasz przed siebie nogę, stojąc w takiej pozycji, która uniemożliwia mu aż tak bliskie podejście. Niestety są osoby, które nadal będą naruszać te granice i będą się próbowały znowu do ciebie przybliżyć. No i tutaj ostatnią ostatecznością jest to, żeby po prostu zakomunikować w sposób asertywny, że czuję dyskomfort, kiedy stoisz tak blisko mnie. Proszę, zachowajmy większą odległość. Proste, a jednocześnie bardzo trudne. Bardzo trudne, ponieważ nie jesteśmy nauczeni chronienia swoich granic i wydaje nam się, że to będzie takie nieeleganckie zwrócenie komuś uwagi i tak dalej, i tak dalej. To znowu jest to, o czym opowiadałam trochę w poprzednim odcinku, czyli my mamy takie przekonania, jest nam wpajane często od dzieciństwa, że powinniśmy spełniać oczekiwania innych osób, że nieładnie jest być niegrzecznym i w tym kontekście często to rozpatrujemy. Powiem Wam szczerze, że to jest często jedyna metoda, kiedy jest ten komunikat wprost. Czuję dyskomfort, nie czuję się komfortowo, kiedy jesteśmy tak blisko siebie. Ja zresztą mam prostą komunikację, bo jestem dalekowidzem, więc ja po prostu przestaję widzieć taką osobę, jak ona stoi przed moim nosem. Można to też wykorzystać, jeżeli też tak masz.
No i ostatnie, które dzisiaj Wam przytoczę, naruszanie granic, to jest manipulacja, czyli osiąganie swojego celu z wykorzystaniem takiego pokrętnego sposobu, często ze świadomością tego, gdzie trzeba uderzyć, co trzeba powiedzieć, gdzie trzeba zastukać, żeby to zadziałało na inną osobę. Czyli intencja jest nieczysta, tak? Ty nie masz intencji dobrej, tylko wiesz, jak należy tę osobę zmanipulować i co jej powiedzieć, żeby wyszło tak, jak ty chcesz. Naruszanie granic, tak? Robienie tego w białych rękawiczkach, tak żeby druga strona się nie zorientowała. Czy to jest w porządku? Zdecydowanie nie. Pamiętaj, że jeżeli sam używasz takiej broni, to może ona być też zastosowana na tobie. Pytanie, czy się zorientujesz i jak ty się będziesz czuł w takim kontakcie, w takiej relacji, no i jak to będzie budowało relację z tą drugą osobą. Asertywność i stawianie granic jest kluczowe do tego, żeby realizować swoje potrzeby i swoje cele. Jeżeli się tego nie nauczysz, to będziesz miał kłopot z egzekwowaniem swoich praw, o których mówiłam w ostatnim odcinku, i stawianiem na swoje cele, na swoje potrzeby. To nie są zawsze wygodne rzeczy, ale kiedy już osiągamy mistrzostwo i rozumiemy, że mamy prawa tego wymagać, oczekiwać i to komunikować, życie staje się zdecydowanie prostsze. No i tego Ci życzę. Zapraszam Cię na wyzwanie, zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, zapraszam Cię do skomentowania, czy znasz osoby, które regularnie naruszają Twoje granice. No i co zabierasz z tego wideo? Jestem tego bardzo ciekawa. Dziękuję Ci za dzisiejszą uwagę. Życzę Wam absolutnie fantastycznego tygodnia. Buziaki przesyłam i do zobaczenia znowu za tydzień.